Rzadko robimy podsumowania po finale jakiegoś serialu, zwłaszcza jeżeli wcześniej zrecenzowaliśmy go już w osobnym materiale, ale przypadek czwartego sezonu Detektywa jest absolutnie szczególny od dnia premiery, a myślę, że nawet sporo przed, bo wliczam w to też te wszystkie przedpremierowe recenzje, które się ukazały w zagranicznych mediach. Wokół powrotu True Detective była istna histeria. Prasowe nagłówki głosiły, że to jest najlepszy sezon w historii, że jest świetnie, że jest fenomenalnie, no i w ogóle, że to będzie z pewnością najlepszy serial 2024 roku. Tyle, że to nie była nigdy prawda i ja na przykład wiedziałam to właściwie od chwili, kiedy przedpremierowo obejrzałam sobie cały sezon, obejrzałam finał. Już w okolicach trzeciego odcinka byłam dosyć sceptyczna, no bo nie tylko nie kleiło mi się to jakoś fabularnie, ale drażnił mnie też nadmiar scen supernaturalnych. No ale dawałam tej produkcji szansę, natomiast finał uświadomił mi, że po prostu na czwarty sezon Detektywa nigdy chyba nie było pomysłu, oprócz może tego, że po prostu uznano, że zrobią go jak pierwszy, tylko że w negatywie, czyli po prostu zamiast gorącej Luizjany będziemy mieć skute lodem koło podbiegunowe, a zamiast dwóch kolesi będą dwie kobiety. Jedna będzie sceptyczna i zadufana w sobie oczywiście, a druga uduchowiona i po przejściach. Nie będę się jakoś nadmiernie rozwodzić nad tymi głównymi bohaterkami, nad tym, jak je w ogóle skonstruowano, bo o tym już przecież opowiedziałam Wam więcej w recenzji i jeżeli jeszcze jej nie widzieliście, nie widziałyście, to odsyłam mocno do oglądania. Już się nie musicie bać spoilerów, absolutnie. Zresztą i tak ich tam nie było, a link do wideo znajdziecie jak zwykle tradycyjnie w opisie tego odcinka. Czwarty sezon, który został tym razem stworzony i wyreżyserowany właściwie wyłącznie przez kobiety, nasączono dużą ilością tak zwanej kobiecej energii, co w moim osobistym odczuciu niestety jest takim bardzo sztucznym zabiegiem, który może i się na przykład sprawdził tak na swój sposób w Top of the Lake, ale tutaj straszliwie mnie drażnił. Ja lubię, naprawdę lubię dobre opowieści o interesujących, niejednoznacznych kobietach, ale nie lubię, kiedy próbuje się z fabuły robić, powiedziałabym, taką genderową wendetę, gdzie kobieca energia życia i natury jest konfrontowana w bardzo symboliczny zresztą sposób z męską energią podboju i śmierci. Bez niuansów, bez subtelności, jakiegoś dystansu, takie opowieści mogą przynieść niestety więcej szkody niż pożytku i tak właśnie skończyło się w tym konkretnym przypadku. Czyli rozczarowani widzowie złośliwie piszą już w tym momencie o zemście gangu sprzątaczek i co gorsza mają rację.
Co oznacza, że wszelkie podprogowe, profeministyczne przekazy, jakie zaszyto w tym czwartym sezonie Detektywa, po prostu przyniosły nam dokładnie odwrotny skutek do zamierzonego, bo nikt już nie przejmuje się jakoś specjalnie ani kwestią przemocy wobec rdzennych kobiet, wobec rdzennych społeczności, na które próbowano zwrócić naszą uwagę. Wszyscy są po prostu wkurzeni na durny finał, na bezsensowne rozwiązanie zagadki, która przecież miała być powiązana z pierwszym sezonem. No bo te wszystkie symbole, te nazwiska, odniesienia, którymi nam machano tak bardzo przed nosem od pierwszego odcinka, przecież nie były po nic, prawda? Prawda? A pomyśleć, słuchajcie, że szóstemu sezonowi Fargo udało się wrócić z fantastycznym sezonem, który przecież też opowiada o przemocy wobec kobiet i robi to w bezkompromisowy sposób, również oferując widzom na końcu coś w rodzaju takiego, nie wiem, katarzis. Tyle, że całość świetnie działa i bardzo dobrze się ogląda od pierwszego do ostatniego odcinka. Ale zostawmy te kwestie genderowe, bo to nie one tak naprawdę zaważyły ostatecznie na tym, że sezon okazał się sporym rozczarowaniem. Według danych podanych przez Culture Crave, czwarty sezon Detektywa był najpopularniejszym sezonem do tej pory. Oglądało go średnio 12,7 miliona osób na odcinek średnio. Był też, i myślę, że duża w tym zasługa tych przedpremierowych recenzji z USA, najwyżej ocenianym sezonem ze średnią 92% pozytywnych recenzji. No i jest też trzeci rekord, mianowicie finał jest najniżej ocenianym odcinkiem Detektywa w historii. Obecnie ma 5,6% na 10 na IMDb, no i mnóstwo negatywnych recenzji ze strony widzów, którzy piszą wprost, że to jest najgorsze możliwe zakończenie, beznadziejna historia, no i ogólnie wszystko źle. Przyznaję, że naprawdę dziwnie się to czyta po tym, jak się wcześniej na przykład przeczytało recenzję finału w magazynie Rolling Stone, gdzie stawiana jest wręcz teza, że nie tylko jest to najlepsze zakończenie w historii w ogóle tej serii, ale jest to też przykład, jak powinno się zamykać tego typu opowieści. Alan Sepinwall, który popełnił tą recenzję, to jest znany krytyk telewizyjny, w ogóle szef działu telewizyjnego Rolling Stone i autor książek o choćby Breaking Bad, o The Sopranos oraz o rewolucji Quality TV. Podkreślam to, żeby Wam pokazać, że no, nie był to żaden przypadkowy przechodzień ani stażysta, który to napisał. Ludzie z nazwiskami naprawdę się tym finałem zachwycają. Przyznaję, że rozdźwięk między niektórymi recenzjami a tym, co zobaczyłam, jest tak duży, że aż poprosiłam Was na naszym Instagramie o przesyłanie Waszych opinii na temat tego finału. No i oto co dostałam. Ech, naprawdę dobrze się zapowiadało, podobał mi się ten klimat mistycyzmu, kobiece postaci, trochę horroru, dawałam szansę na końcu, ale finał sprawił, że wszystko, co mi się podobało, to przestało. Jakby ktoś włączył przyspieszenie i na siłę napakował wszystko do odcinka finałowego. Serial 6 na 10, finał 3 na 10. Dramat absolutny, jeden z najgorszych finałów, jakie widziałem. Tak przeciągnięty, tak niby wywracający wszystko, a przez to absurdalny. Po co ta spirala? Po co te nawiązania do pierwszego sezonu? Od lat wiadomo, kto odpowiada za kluczowe morderstwo, ale nikt nic nie mówił, bo po co? Haha. Jeśli chcieli zrobić z tego pulpę, to trzeba było od razu tutaj mrugnąć okiem jakimś Cthulhu, odpiąć wrotki, pozbyć się szyldu True Detective i okej. A tak dramat, naprawdę szkoda tych ciekawych bohaterek i tak irytującą historię. 10 lat po jednym z najlepszych kryminałów w historii telewizji dostaliśmy jeden z najbardziej niedorzecznych. Szkoda. A teraz te trochę krótsze. Zasnęłam 4 razy. Tak, dla mnie na plus, może za dużo czary mary, ale fajny. Zawsze mogło być gorzej. Bardzo. Komuś się naprawdę bardzo podobało, ale komuś nie bardzo. Jakoś nie bardzo. To był najgorszy sezon. Jestem wręcz zniesmaczony. Złapałem się na tym, że kupili mnie nostalgicznie. Finał marna trójka. Nie tak złe, całkiem logicznie, ale serial trochę po łebkach zrobiony. Był dziwny, bez szału. Duże, ogromne rozczarowanie, tylko klimat dowiózł, nic więcej. Tak sobie, bez rewelacji. Finał jak dla mnie straszna lipa. 6 odcinków policyjnej przemocy i niemocy. Jedyny detektyw to ten w tytule. Niestety lipa, poszli na łatwiznę, jakby w ciemnej wiosce nikt nie widział ciężarówki pełnej naukowców. I takich, słuchajcie, odpowiedzi jest mnóstwo, naprawdę. Są oczywiście te pozytywne, oszukałabym Was, gdybym napisała, że żadnych nie ma, ale większość, jakieś 80%, to są raczej od średnio do tragedia, beznadzieja albo jakie to było złe. Skąd więc tak dużo zachwytów po stronie tych amerykańskich recenzentów? No, trudno zgadnąć, naprawdę. Może, wiecie, no nie zrozumieli tego, co widzieli. A może właśnie uważają, że oddanie w finale inicjatywy potencjalnym ofiarom uzasadni każdy absurd scenariuszowy, jaki w tym sezonie popełniono. Możliwe też, że po prostu nie przechodzą ich ciary żenady od nadmiaru wątków duchowych i metafizycznych, które sporą część widowni, w tym przyznaję mnie, od tej produkcji skutecznie odstraszyły. Podobno w ogóle w tym szaleństwie jest metoda. Ten nowy sezon bardzo mocno nawiązuje do kultury rdzennych mieszkańców Alaski, do ich wierzeń, do ich życia duchowego. Osoby, które oglądamy na ekranie, to jest lud o nazwie Inupiaq, zamieszkujące te tereny historycznie od ostatnich 4000 lat.
Ich kultura jest bardzo mocno osadzona w naturze, jest pełna wierzeń w różne rzeczy nadprzyrodzone, ale i też zależna od zmian środowiskowych i industrializacji, która w ostatnich dekadach dosłownie postawiła ich życie na głowie. Mówi się wręcz, że ich styl życia jest zagrożony przez zmiany klimatyczne i to, jak sądzę, też właśnie stało się jedną z takich głównych inspiracji dla powstania scenariusza tych nowych odcinków. Szkoda tylko, że scenariusz nie był troszkę lepszy. Może wtedy wszystko to, co Wam mówię, stałoby się nieco bardziej czytelne dla widza, który tej wiedzy o rdzennych mieszkańcach Alaski po prostu nie posiada. Zamiast zanurzać nas w takich przesadnie mistycznych wizjach, można było na przykład bardziej podkreślić kwestie historyczne i kwestie tożsamościowe, bo szczerze mówiąc, to właśnie w tym momencie mnie ten serial zgubił na przykład. Czyli dokładnie wtedy, kiedy dostałam ten nadmiar dziwacznego mistycyzmu, który nijak mi się tutaj z niczym nie kleił, a już na pewno mi się nie kleił z kryminałem o zaginionych naukowcach i zamordowanej rdzennej kobiecie. Za to wyglądał coraz bardziej jak drugi, czyli ten mniej udany sezon Fortitude. Podobno równolegle do emisji czwartego sezonu Detektywa wypuszczane były podcasty, gdzie tłumaczono, o co chodzi i w ogóle skąd te różne nawiązania, ale umówmy się, słuchajcie, serial, który nie jest w pełni zrozumiały bez wysłuchania podcastu, jest serialem nieudanym, no bo to oznacza, że twórcy nie umieją tak narysować świata i bohaterów, żeby widz mógł się wszystkiego domyślić sam. A po drugie, serial był emitowany w wielu krajach, a podcast przecież powstawał po angielsku. Co miały zrobić osoby nie mówiące po angielsku? Skoro to jest taki serial, który daje głos podobno dyskryminowanym, to niech do jasnej anielki nie dyskryminuje własnej widowni, to sporej jej części. W nowym sezonie popełniono też moim zdaniem jeszcze jeden elementarny błąd, obiecując widzom nawiązania do pierwszego sezonu i to bardzo obiecując. Przy czym przez nawiązania rozumiano tutaj nie tyle budowanie spójnego uniwersum, gdzie fakty i symbole są ze sobą jakoś tam połączone i z siebie wynikają i w ogóle dają nam wgląd w coś większego, tylko po prostu jako użycie, słuchajcie, tych samych nazw, cytatów czy motywów, bo tak, nie? Bez uzasadnienia większego o tym, że to się nie sprawdzi i że raczej wkurzy widzów niż ich ucieszy, to ja wiedziałam właściwie od momentu, kiedy obejrzałam screenery. I poczułam też takie, wiecie, bardzo silne rozczarowanie tym, że po prostu to już jest wszystko.
Nie to mi troszkę obiecano i nie tego spodziewamy się po dzisiejszych serialach, po dzisiejszej telewizji. Ten, kto nie rozumie, że ludzie chcą spójności i kontynuacji, najwyraźniej nie zdaje sobie też sprawy z tego, jak duży może być później gniew widzów, którym coś obiecano i tego po prostu nie dostali. Twórcy Gry o Tron boleśnie się o tym przekonali już swego czasu. Twórczynie Detektywa właśnie się z tymi reakcjami mierzą i chyba nie do końca są w stanie je wziąć na klatę. Więc myślę, że mogą nie do końca zrozumieć, gdzie popełniły błąd, bo naprawdę fakt, że bohaterkami były kobiety, nie do końca jest powodem, <laughs> dla którego ten sezon nie jest dobry. Jak powiedziałam w recenzji już, może słuchajcie, gdyby to był osobny serial, kompletnie niepowiązany z antologią, jaką jest True Detective, to można by było podejść do tej produkcji z takim większym zrozumieniem, z wyrozumiałością, ale jeżeli się robi coś takiego w ramach serii i bez żeny się porównuje do pierwszego sezonu, który był przypadkowo czy nieprzypadkowo arcydziełem, to się ryzykuje naprawdę wiele. W tym wypadku to się z pewnością nie opłaciło i żadne zachwyty amerykańskich krytyków tego nie zmienią, niezależnie od tego, czy ten serial chciał czy nie chciał, stał się jakimś elementem wojny kulturowej, która się rzekomo tam odbywa, wiecie, że się tam boksują na różne argumenty. Ten sezon naprawdę nie jest zły dlatego, że ktoś się na niego uwziął, tylko dlatego, że po prostu ktoś strasznie skopał różne jego elementy. Scenariusz nie dowiózł, mistycyzmu było za dużo, zdecydowanie. Po prostu miejscami to się już robiło nieczytelne i żenujące. Wątki się nie kleiły, było strasznie dużo niekonsekwencji, już nawet nie chce mi się w tym momencie siedzieć i mówić Wam konkretnie, które elementy tej układanki po prostu do siebie nie pasowały. Mogło być fajnie, bo ten klimat na początku był naprawdę bardzo wyrazisty. Mogło być fajnie, bo te bohaterki były w sumie ciekawe. Mogło być fajnie, bo naprawdę dobrze się to wszystko zapowiadało, ale w pewnym sensie przedobrzono, przegięto i wylano dziecko z kąpielą. Taka jest moja opinia na temat tego sezonu i taka zresztą była od samego początku. Nie bardzo wiedziałam, jak Wam to przekazać w recenzji przedpremierowej, dlatego starałam się jakoś bardzo mrugać okiem i sugerować, że naprawdę nie spodziewajcie się, że będzie tak fenomenalnie, jak się rzekomo zapowiada. Ciekawa jestem też Waszych kolejnych opinii, no bo część z Was już zacytowałam, ale piszcie, czy Wam się podobało, czy nie bardzo, bo wiem, że głosy są podzielone, są osoby, które uważają, że było bardzo spoko, ale są też osoby, które uważają, że to było straszne i w ogóle nigdy tego nie odzobaczą i co to się wydarzyło, więc koniecznie piszcie w komentarzach, a ja się już w tym momencie z Wami żegnam. Jeśli Wam się podobał ten odcinek, to koniecznie Dajcie lajka, subujcie nasz kanał i wpadajcie też na nasze media społecznościowe, Instagrama, Twittera i Facebooka. I aha, mamy też Patronite'a, możecie zostać patronami i mamy też podcast. Możecie nas posłuchać za darmo.